Draft TOTS w każdej Fifie już na moim kanale się pojawił, jednak wtedy nie zrobiłem draftu w FIFA 21 i FIFA 22. Dlatego dziś po raz kolejny zrobimy sobie tego typu odcinek, bo wiem, że wy lubicie takie materiały, ja lubię takie materiały, mamy totsy, więc czemu nie skorzystać? Przy okazji oczywiście mam nadzieję, że wy skorzystacie do okazji zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania kanału. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. A proszę bardzo, my już mamy pierwszego totsa, Thomas Müller. Jego sobie weźmiemy, no i mam nadzieję, że uda nam się tutaj zrobić draft ze 100% zgrania. Spróbujemy. Ale oczywiście fajnie czasami będzie wziąć karty zawodników, którzy już albo w ogóle nie są aktywni, albo już nie grają w tych klubach, tak więc David Silva z prawej strony, z lewej no ciężko o jakieś zgranie, więc niech będzie Dimitri Payet. I zobaczmy sobie środek pomocy, gdzie mamy Blaisa Matuidiego, ale mamy także Andresa Iniestę wersji Team of the Year. Przy okazji wy możecie oczywiście dać mi znać, jakie karty wspominacie najlepiej. Czy są może jakieś totsy, do których jest wam tęskno? Może mieliście jakąś swoją ulubioną kartę Team of the Season? Czekam na wszystkie tego typu komentarze. Ja chyba wyróżniłbym Alexisa Sancheza z FIFA bodaj 15. Jeżeli dobrze pamiętam, to kochałem tę kartę, oj, z całego serca. Ale wy oczywiście możecie mieć inne zdanie, tak więc koniecznie na dole w komentarzach się udzielajcie. A zobaczmy lewą obronę, tu bez karty TOTS. Jest Rybus, ale on nam zupełnie nie pasuje, więc wezmę Moreno. Ten piłkarz jeszcze gdzieś gra, ale już nawet nie pamiętam gdzie. Zniknął totalnie z radaru, a tu niech będzie Laporte. Granqvist oczywiście ma kartę TOTS, ale ona zupełnie nam nie pasuje, a już dwie tego typu mamy w klubie. Jest Boateng, ale jest także Shkodran Mustafi, który za czasów Walencji był naprawdę dobrym piłkarzem. No i trudno nie wziąć legendy FIFA, jaką jest Maicon, tym bardziej, że nikt inny za bardzo nam nie pasuje. Na bramce ktoś z La Liga by się przydał, ale nie ma, więc weźmy sobie Kieszka z portugalskiej, tak? To była portugalska? Tak jest. Uuu, tu sentymentalnie, bo jest i Godin, i Lam, i Juan Fran. I powiem szczerze, Juan Fran nam pasuje, zatem on wskoczy sobie na prawą stronę. A na bramce znów nikogo z Hiszpanii, więc niech będzie Steve Mandanda, no bo on w jakikolwiek sposób łączy nam się tutaj. No i już mamy 85 zgrania. A poprawi nam je jeszcze Samuel Umtiti, wydaje mi się, chociaż nie, bo tu mamy Beniata. Dobra, na razie niech to będzie w ten sposób, potem będziemy się zastanawiali. Blaise Matuidi, no nie wiem, czy on nie jest tu nawet lepszą opcją. Dobra, zaryzykuję z tym Matuidim. Oczywiście widzę także tego Pirlo, który obecnie jest no, kartą ikony już. No i przydałby nam się Paul Pogba. On naprawdę by tutaj dużo nam pomógł. Pogby nie ma. Za to jest Mario Götze, który łączy nam się idealnie. To był dobry wybór, a teraz no ten Paul Pogba byłby idealny. Tu jest Alexis Sanchez, ale jest oczywiście Marco Reus, jego dajemy sobie tutaj, pyk, to daje nam plus 4 zgrania. No i co dalej? Dalej Granit Xhaka? No może on jakoś pasuje, ale nie bardziej niż Rami, który tu podnosi nam zgranie o 3. Decyduje się na Majo, bo możliwe, że zagra on u nas na lewej obronie. Karty srebrne. No brakuje tego moim zdaniem teraz w draftach. Tym bardziej, że tu były naprawdę ciekawe srebrne informy. No i mamy na przykład młodego Iñakiego Williamsa. Nie wiem, czy chłopaka kojarzycie. Ej, wydaje mi się, że to jest możliwe, że on od momentu tej karty bez przerwy gra w La Liga. Przecież te jego rekordy to jest coś absurdalnego. Proszę bardzo, Schmelzer w Totsie, no to jeszcze jakiś niemiecki środkowy pomocnik i sprawa jest załatwiona. Jest Kingsley Coman, więc on tak średnio nam się tu przyda, ale i tak go wezmę. I teraz Goretzka, ktoś taki. No niestety, jest Sevilla i wezmę go, bo on w połączeniu z Majo daje nam 99 zgrania. Zatem brakuje nam tylko jakiegoś przyzwoitego menadżera. No i draft mamy ułożony. No i jest na przykład Lopetegui, który sprawia, że tu mamy draft na pełnym zgraniu. I też jak fajnie on wygląda. No bo są karty TOTS, są informy, jest karta TOTY, jest karta MOTM, no i jest też karta srebrna. Naprawdę fajnie ten draft nam się ułożył. Co prawda może nie jest najwyżej oceniony, ale wygląda spoko. FIFA 17 przywitała mnie paczką z żetonem draft. Myślę, że to będzie dobry draft. Nie mamy tym razem formacji takiej prawdziwej ze skrzydłowymi. Weźmiemy sobie zatem 4-4-2, żeby było miejsce na tych bocznych zawodników. Totsa nie uświadczyliśmy. Zatem zdecyduję się na Garetha Bale'a, bo to może być jego najwyżej oceniona karta w historii. 90 oceny ogólnej na złotej świecącej karcie. To naprawdę robi wrażenie, łączy nam się z nim Caicedo. No ale ja cały czas chciałbym zobaczyć kartę Team of the Season, bo jeżeli jej nie będzie, to nieważne jakie karty tu będziemy trafiać, no to zwyczajnie no, będzie to niezaliczone. No to może lewa pomoc? Nie, tutaj także nie mamy karty niebieskiej. Wezmę sobie Samira Nasriego, bo to jest piłkarz rzadko widywany. W sumie nie mam pojęcia, co się z nim teraz dzieje. Tutaj mamy Felipe Luisa, przepraszam, Filipe Luisa. No i challenge zaliczony, chociaż jest Tremulina. Dobry kolega przecież Krychowiaka z czasów, kiedy to rządzili w Lidze Europy. Tutaj, ojoj, tutaj to jest w ogóle dramat. No to może drugi środkowy obrońca będzie chociaż troszkę lepszy. Jest Niklas Süle w wersji TOTS, jeszcze z Hoffenheimu. Zatem to jest naprawdę ciekawe trafienie. Tutaj Radja Nainggolan z gangu Gullita, nie z klubu Nainggolana. No i jest Thiago Alcantara z Bayernu Monachium. Weźmiemy go, bo on ładnie nam się tutaj łączy, zapewniając troszkę zgrania. Aczkolwiek, żeby tutaj było 100, to naprawdę jeszcze wiele pracy przed nami. Philipp Lahm na pewno nam tę sytuację ułatwia. Zobaczmy, kogo zobaczymy na bramce. No Samir Handanović nam tu nie pasuje, przydałby się ktoś z Bundesligi. Niestety takowej osoby nie ma, więc na razie niech będzie Lopez, no bo on ewentualnie będzie łączył nam tutaj jakiegoś środkowego obrońcę z La Liga.
Którego nie dostajemy, ale jest Dragowicz, więc ściskamy teraz kciuki za bramkarza z Bundesligi, jakiś Neuer, ktoś w tym stylu. Neuera nie ma, jest za to Sommer, Subasic jest, ale on nas nie interesuje, bo Szwajcar naprawdę poprawia nam tutaj zgranie w tym momencie. Tu niech będzie Guerreiro. Mamy Tome Lemara jeszcze przed transferem do Atletico, a tam widzieliśmy także Wayne'a Rooneya, tu natomiast Paul Pogba 93, no ale jest Grzegorz Krychowiak z PSG. No tej karty nie można nie wziąć po prostu. No i łączy nam się on z Robertem Lewandowskim, ale polski draft w każdej FIFA już robiłem. A skoro robimy draft TOTS, no to koło karty tego typu Leo Messiego nie można przejść obojętnie. Dorzucamy go sobie tutaj i będę chciał zrobić wszystko, żeby Argentyńczyk był tu nieźle zgrany, ale do tego potrzebujemy zdecydowanie lepszego towarzystwa niż ci panowie. No gdyby Villa był z Barcelony, to oczywiście by pasował, no ale już dawno to nie są te czasy. Javi Martinez za to mocno nam się tutaj przyda, bo sprawia, że Thiago Alcantara jest perfekcyjnie połączony. Dam sobie tutaj Zyle, to nic nie zmienia, ale tak zrobimy. No i czekamy na kolejne rozdanie, gdzie jest młodziutki Bernardo Silva bez brody. Chociaż myślę, że on gdyby zgolił brodę, teraz wyglądałby identycznie. A poza nim w sumie nie ma nikogo, kto by nam pasował. No i obawiam się, że nasze szanse na złożenie tutaj w pełni ocenionego draftu stanowczo maleją. Szczególnie przy tym rozdaniu, gdzie nie mamy nikogo z głównej ligi, no bo to jest druga Bundesliga, a reszta no to już jest naprawdę duża egzotyka, więc weźmy sobie Loperę, zawodnika, którego prawdopodobnie wziąłem w tym momencie po raz pierwszy w życiu w drafcie. No i dalej jest ciekawie, bo jest Marek Hamšík, to był naprawdę lider Napoli, ale ja chyba zdecyduję się na Filipa, bo ten nam tutaj zwyczajnie pasuje zdecydowanie lepiej zamiast Kajse... Oj, nie pasuje nam lepiej. Oj, oj, to był chyba błąd. Chociaż może nie aż taki straszny, bo wydaje mi się, że koniec końców mamy tego zgrania trochę więcej. Tu wrzucę Caicedo. To co prawda w tym momencie nam nic nie zmienia. No nic, no to nie będzie 100 zgrania. Ja będę zawsze starał się do tego dążyć, bo zwykle w tych draftach wybieram sobie karty po prostu tak sentymentalnie. Tu będę starał się wybierać takie, które mają najwięcej sensu pod zgranie, no ale tym razem niestety nie udało nam się zrobić w pełni ocenionego draftu na 100 zgrania. Dobieramy sobie zatem tutaj jeszcze menadżera, który w miarę nam pasuje. Wygląda to nieźle. No i karta TOTS 99 upolowana. Poprzedni draft był mocno bundesligowy, pierwszy był mocno oparty o La Ligę, no to może tu skupimy się na Premier League. No i mamy ku temu możliwości, tak więc idziemy w tym kierunku z nadzieją na to, że jakaś karta niebieska także z tej ligi nam się pokaże. Jak na razie jest Kyle Walker w wersji Ones to Watch, a może, kurczę, odpuścić takiego Kyliana Mbappé? Dobra, ale weźmiemy jego kartę TOTS, tu niech będzie Sadio Mane, bo jest wyżej oceniony. Od Momo Salaha oczywiście, nie, że od tamtej wersji Kyliana Mbappé. Tu Harry Kane, a na lewej stronie może wreszcie jakaś karta niebieska, bo naprawdę zaczynam się niepokoić. Niech będzie Coutinho, a na środku pomocy, wow, No, coraz więcej tych kart wybieramy, a cały czas licznik kart niebieskich nie poszedł do góry i to niezależnie od ligi. Jest jak na razie bardzo źle. Tutaj niech będzie Lukaku, bo tak rzadko mieliśmy złotego lewego obrońcę z Belgii, że warto go wybrać, a tu Mehdi Benatia sprawia, że mamy kartę TOTS. 94. Naprawdę ocena Marokańczyka robi wrażenie i tu wezmę Ter Stegena, bo wierzę, że tutaj dostaniemy innego TOTS bramkarza, a nie wiem, która z tych kart pozostanie u nas w drużynie, więc poszedłem trochę zachowawczo i wydaje mi się, że to było w sumie sensowne. Gdyby nie fakt, że Rui Patricio jest piłkarzem Championship, no tego się nie spodziewałem, przyznam szczerze. Zobaczmy sobie środkowego obrońcę kolejnego i tu niech będzie Ruiz. Kolejne rozdanie jest dla nas bardzo łaskawe, bo dostajemy Alexa Sandro, dzięki czemu zgranie Benati idzie do góry. No i wystarczy nam brazylijski środkowy pomocnik, żebyśmy mieli jeszcze lepszą ocenę z tej lewej strony. Tutaj niech będzie Lopez w totsie. Wraca do nas Kylian Mbappé, ale ja chciałem brazylijskiego pomocnika i go wybieram, bo tu sprawia to, że spada nam zgranie o 4, ale spokojnie, bo damy sobie to tak i rośnie o 9. Tymczasem czysto teoretycznie Eden Hazard mógłby być naszym wyborem na lewą stronę, ale tam Coutinho nam wszystko tak dobrze łączy, że tu zdecyduje się na Pedro. Azpilicueta jest tu mega przydatny, bo daje przynajmniej jeden link Luizowi i teraz jeżeli trafimy tu dobrego bramkarza jakimś cudem, no to w ogóle jest super. Jest Lenglet, ale on nas nie urządza, nawet w połączeniu z Ter Stegenem. Tutaj nie uda nam się tego wyratować. To jest plus 3 do zgrania już teraz. Okej, więc radzi sobie tutaj lepiej niż Brazylijczyk. No i pytanie, czy w ostatnim piku uda nam się trafić bramkarza? No niestety, golkipera nie ma, ale wielce prawdopodobne, że Alonso jako bramkarz może nam się przydać, jakkolwiek absurdalnie by to nie brzmiało. No właśnie, bo on daje nam plus 2. No i w związku z tym dobry menadżer sprawi, że będzie tu wszystko ok, no tylko że my nie mamy dobrego menadżera. Ten jegomość z Hiszpanii jest najlepszą opcją, która daje nam 99 zgrania, ale tak czy siak jest karta TOTS, tak naprawdę są 3 karty TOTS, no i tą jedną udało nam się całkiem ładnie tutaj komponować do tej drużyny, więc ja jestem zadowolony. W FIFA 19 okazuje się, że także dysponuje żetonem draftu, co niezwykle mnie cieszy. Oczywiście to są po prostu pozostałości po starych draftach, nie tak, że te Fify witają mnie tutaj, wiecie, żetonem, bo po prostu sobie w nie gram. Tak czy siak, radość naprawdę duża, a przy okazji muszę powiedzieć, że ogólnie moja radość przy powrocie do FIFA 19 zawsze jest spora, bo po prostu dla mnie ta FIFA jest tak piękna.
Aj, naprawdę to jest coś. Niestety, formacja bez skrzydłowych tym razem. W ogóle bardzo mało dostawaliśmy wariantów 4-3-3, ale utrudnimy sobie zabawę i zobaczymy w 4-1-2-1-2, czy uda nam się także fajny draft złożyć. Niech będzie Pierre-Emerick Aubameyang, a razem z nim na napadzie może jakaś fajna karta TOTS? To nie jest fajna karta TOTS, ale narzekać nie będę. No, na rozegraniu pan Garguła, proszę bardzo. I zobaczymy sobie dalej, jak to wszystko nam się poukłada. Do Aubameyanga raczej nikogo nie dokoptujemy, więc niech będzie to po prostu Goretzka, który pójdzie raczej na prawą stronę, a na lewą też z Premier League, nie, znaczy jest Fabregas, no ale kurczę, te karty są za ładne, żeby z nich zrezygnować, więc niech będzie Iniesta. Jakiś hiszpański Team of the Season, jakiś Alba, ktoś taki. Jego nie ma, ale jest bardzo dużo totsów. No i ja tu wezmę Angelino. Co prawda Liga Holenderska może nam tu nie sprzyjać dalej, ale mam nadzieję, że przez Hiszpanię się tu dobrze połączymy. No i jest na to naprawdę spora szansa. W dodatku na bramce może być Marc-André Ter Stegen, ale że do końca nie pasuje, no to niech będzie Philipp Lahm. Więc mamy tutaj naprawdę retro draft pełną gębą. Układa nam się to wszystko mega interesująco. Jest Raul Albiol, który teraz gra jeszcze w Villarrealu z wielką siwą brodą. Jest także Vincent Kompany. I kurczę, głupio by było go nie wybrać w tym momencie jako End of Era, tylko jak nam się go uda połączyć, no nie wiem. I po prostu dla fajności tego draftu podejmę to ryzyko, a nuż uda nam się jakoś fajnie to wszystko poukładać na prawej stronie. No wyjątkowo przydałby nam się Kyle Walker, jego nie ma, więc tu na razie niech będzie De Sciglio. Da się z tego jeszcze wiele wyciągnąć, ale potrzebujemy dobrych kart. No tu wybór musi być jeden, nieważne czy ta karta by była TOTS czy nie TOTS. Santi Cazorla, zawsze i wszędzie. A to ciekawe, Aspas jako prawy skrzydłowy, no ale Hakimi Future Star kusi, po drodze zaliczony jeszcze tak naprawdę Real Madryt, chyba jako karta w FIFA także, no i Paris Saint-Germain, no i jeszcze przedtem Inter. Naprawdę, jak na tak młodego piłkarza, mega dużo klubów i to takich topowych ma już na swoim koncie Hakimi. A ja tu wybiorę mimo wszystko Bonucciego, bo liczę na to, że uda nam się to jakoś sensownie właśnie tutaj poskładać. Naprawdę chciałbym, żeby ten Kompany tu został, no zobaczymy, jakoś może się to wszystko uda. Jeszcze sporo kart do wyboru przed nami. Na wszelki wezmę po prostu angielskiego prawego obrońcę, tym bardziej, że to jest karta TOTS, więc fajnie, żeby znalazł miejsce w składzie tu. Naprawdę solidnie Cristiano Ronaldo wants to watch, ale jako że to jest draft TOTS i że bardziej nam pasuje, ja biorę Alera, bo weźmiemy go sobie tutaj, damy na napad i tu powędruje Goretzka, co powinno nam fajnie pomóc ze zgraniem. No może jakoś brawurowo tego zgrania nie podnosi, ale jest na pewno odrobinę lepiej. No i teraz już naprawdę czekam na jakieś dobre wybory. Jest Declan Rice.
Ile ty miałeś wtedy lat? 15? Ale ja zdecyduję się na Busiego, bo on pasuje nam tu zdecydowanie lepiej. Że nie widzę żadnej innej alternatywy, to wezmę go i dam tu, bo to może, no właśnie, przez te linki wyjść nam odrobinę lepiej. No i tu Parejo wydaje się być piłkarzem, który jest w stanie nam zgranie jeszcze poprawić, tak więc weźmy piłkarza nietoperzy, dajmy go sobie tutaj, plus 3. João Cancelo, wezmę go oczywiście, bo nie ma nikogo lepszego dla tego draftu. Gerard Piqué wydaje się być kluczem do poprawienia jeszcze bardziej zgrania na 100. No i teraz bramkarz to już jest jedynie formalność. Jakiś toc by pasował, ale no niestety oczywiście Philipp Lahm ma tutaj większe zgranie, więc samo podsumowanie tego draftu wygląda w ogóle fajnie. 191, no i mega 3 karty. Ale to, co cieszy najbardziej, to wygląd całego tego draftu, ławki rezerwowych, gdzie mamy kartę Moments, gdzie mamy kartę, Boże, to była End of Era, prawda? A nie, to wtedy nazywało się wyzwanie budowania składu premium. Ale mamy pięknego flashbacka, dosłownie mamy tutaj, może nie wszystko, ale naprawdę dużo fajnych kart. No i takie odcinki sprawiają ogromną satysfakcję. Miło sobie wrócić wspomnieniami, no właśnie, właśnie do tego wszystkiego. FIFA 20 będzie dla nas łaskawa i w pierwszej próbie da nam karty TOTS. Niby to się wydaje być proste, ale uwierzcie mi, czasami można się na tym zblokować, więc no właśnie, chciałem powiedzieć, że trzeba podejść do tego z pokorą. Na szczęście dosyć szybko dostajemy Totsa. Co prawda z dosyć ciężkiej ligi, no bo AZ Alkmaar, czyli Holandia, to nie jest nic łatwego do połączenia. Kolejne rozdanie kart Tots. Tylko tak, Oscar, Renato Augusto, Serdar tak naprawdę jest chyba tutaj najlepszy Totsowo, ale zgraniowo Canales, a jako że już jedną kartę Tots mamy, no to będę starał się iść w to zgranie, bo uważam, że to jest naprawdę spoko i daje dużą satysfakcję, jeżeli nam się to powiedzie. Lucas Leiva jest bez sensu, Luis Alberto ma częściowe powodzenie, damy go sobie tutaj zatem i na środku obrony ktoś z Lazio, no niestety, więc niech będzie tu... Nie no, Ramos, kurczę, weźmy Ramosa, jak jest Ramos w takiej wersji nawet zwykłej, ale jest lepszy od Piqué, no to niech będzie Ramos, a na prawej obronie Hakimi? Nie no, wydaje mi się, że lepiej Jimenez, chociaż grywalnościowo nie wygląda on za dobrze, ale z drugiej strony tego Hakimiego aż się prosi, żeby wybrać 99 tempa, ale jest też Kenny Lala, a to przecież był rok Kennego Lali. Nie, no on absolutnie musi być w tym drafcie. I Ramosa będziemy pchali w tą stronę, więc tu przydałby się Francuz. No i jest Laporte, więc weźmy go sobie, obróćmy całe towarzystwo w ten sposób i wygląda to wszystko znośnie. Hiszpański lewy obrońca jest Kamara.
Co? Nie mam pojęcia, co się właśnie wydarzyło z moją głową. Spuśćmy na to zasłonę milczenia. Wybierzmy Hugo Llorisa. Tym razem na pewno wiem, co to za flaga i co się dzieje. Słuchajcie, wy mnie macie tylko na odcinkach, ja ze sobą i z tym swoim mózgiem żyję całe życie. Serio, to nie jest śmieszne, to nie jest łatwe. Dobra, ustawmy się tu troszeczkę pod Premier League tym Tomorim Future Stars, bo a nuż dostaniemy odpowiedniego lewego obrońcę. Jest David Luiz, więc teoretycznie tu moglibyśmy zrobić sobie taki element Premier League'owy, ale on będzie dosyć słabo pozgrywany. Srebrne karty przynoszą nam zawodnika z Premier League na środek pomocy. No to może spróbujemy ją przeatakować, ale potrzebujemy lewego obrońcy. Tu dostajemy Garrinche, więc ten zawodnik w sumie jakoś strasznie nam się nie przyda, ale wezmę go, chociaż Leroy Sané ma więcej sensu dla zgrania, więc weźmy Sané. Okej, tu biorę Rio Ferdinanda, ponieważ dzięki niemu uda nam się cały ten draft w moim odczuciu już zgrać naprawdę nieźle, dodając sobie zawodników w ten sposób. Tutaj Tomori, a tu zaprosimy sobie Sané. Jak to wygląda? 94, nie pamiętam ile było na początku, ale wydaje się, że nie był to najgorszy wybór, zobaczymy zaraz. Jest Luca Digne, który będzie tutaj miał 10 zgrania, dzięki czemu mamy już niemal idealnie zgraną jedenastkę w drafcie. Czy jest tu jakieś dopełnienie tego wszystkiego? No nie, bo nie mamy niestety środkowego pomocnika z Premier League, więc tu niech będzie Oyarzabal. Challenge tak czy siak wykonany, bo zaraz myślę, że będziemy mieli 100 zgrania, 4 totsy na ławce, 1 w podstawowym składzie, ale jaki? Kenny Lala. Niech pierwszy rzuci kamieniem ten, który nie miał francuskiego prawego obrońcy w ani jednym swoim składzie w FIFA 20. No to była naprawdę chora karta. FIFA 21 to dla mnie zawsze mieszane uczucia, bo powoli zaczynam czuć do niej sentyment, bo jest stara, ale przypominam sobie, że jej nie lubię, jak bardzo jej nie lubiłem, jak często lubi zrobić mi psikusa. Czuję, że to może być pierwsza FIFA, w której nie dostaniemy karty TOTS. Mówię to zupełnie serio. Ale na szczęście Aboubakar pokazał się bardzo szybko, co sprawia, że mamy challenge zaliczony na pewno, a teraz będziemy starali się zrobić tutaj jeszcze coś ciekawego. Tylko kurczę... Jakby to połączyć sensownie? Wezmę Jonathana Vieirę, bo no to także jest karta TOTS i łatwiejsza jest zdecydowanie do połączenia. Tutaj niech będzie już Robert Lewandowski. Zobaczmy sobie środkowych pomocników i tu jest Marcos Llorente. Jego sobie wybierzemy, bo łączy się z Jonathanem Vieirą. Tu przydałby nam się, no niestety ktoś inny, ale niech będzie KDB. Na razie zróbmy sobie to w ten sposób zatem. No i czekamy na innych graczy lepszych niż ci, którzy byli tutaj. No i powiem tak, a to, że Mendy w ogóle jest dostępny cały czas, nawet w tych starszych Fifach, no nie jest zbyt fajne.
No i nie wiem, czy go brać, czy nie. Po prostu chyba lepiej zdecydujmy się tu na Alonso. Środek obrony z Manchesteru City byłby teraz wymarzony. Niestety takowego nie mamy. Jest Mats Hummels i on po części nam pasuje tutaj. Jak na razie każdy jest z innej parafii w tym drafcie i to jest drobny problem. Tu możemy sobie wziąć Piszczka i w sumie jakoś tam się to układa. Pójdziemy w kierunku tej Bundesligi, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobry bramkarz i jest ok. Bramkarza dobrego oczywiście nie mamy, bo go potrzebowaliśmy, zatem tu niech będzie na razie, nie wiem, Neto. Ramos, który jest piękną kartą Toty, ale no jest bez sensu wyborem już tu totalnie, chociaż nie aż tak bardzo teraz jak o tym myślę, bo jest Marcos Llorente. No, Ramos ma najwięcej sensu z całego tego towarzystwa. Fajnie by było, żeby Piszczu tutaj został, ale niestety obawiam się, że przez Manuela Neuera raczej zostanie tutaj Hummels, bo jest Niemcem, więc łatwiej nam się połączy. Wiem, że był Szczęsny, no ale ten nijak nie łączył się z Ramosem, a i z Piszczkiem to był miękki link. No dobra, na razie jest tak i zobaczymy, jak będzie dalej. Jest Ginter, biorę w takim razie sobie Tielemansa, a tu jest między innymi Dries Mertens, który łapie połączenie z Kevinem De Bruyne i zaczyna to wszystko mieć jakieś tam ręce i nogi. Bernardo Silva jest piłkarzem, który też nam tu pasuje. Wygryzie z jedenastki, co prawda Roberta, no ale sprawia, że zgrania mamy coraz więcej. Harry Kane za to jest przydatną opcją bardzo, bo damy go sobie tu za Driesa Mertensa, obrócimy sobie to tak i mamy już 92 zgrania. Środkowy pomocnik z Premier League, tego szukamy, na to czekamy, jego natomiast nie mamy, bo zastanawiam się, jakby to wyglądało, gdybyśmy poszli tutaj w niemiecką opcję w tym drafcie i na lewej obronie dali sobie Ryana Giggsa. Ryan Giggs tu ma sens w ogóle. To jest ostatnia rzecz, której się spodziewałem, ale to działa. <laughs> No dobrze, no to skoro działa, no to niech działa. Czyli tak naprawdę w tym momencie najsłabszym ogniwem jest Ryan Giggs, środkowy obrońca legendarny, w sensie ikona i byłoby po sprawie. Takowego nie mamy, to tylko ten belgijski menadżer ma sens, no więc weźmy go sobie. A obrócenie Harry'ego Kane'a i Silvy zapewnia nam pełne zgranie w tym drafcie, w którym do podstawowej jedenastki wpadły dwie karty TOTS, ale jeszcze na ławce rezerwowych. Zobaczcie, że mamy całą plejadę niebieskich kart. W sumie, gdyby się uprzeć i po prostu wrzucić te karty tak bez pomysłu, mielibyśmy tutaj cały niebieski draft, ale w tym odcinku nie o to chodzi. Tutaj staramy się o to zgranie i ten draft wygląda fajnie, ale tylko wygląda, bo grać czymś takim to naprawdę bym nie chciał.
Zatem teraz pora na najtrudniejsze wyzwanie, no bo w FIFA 22 tych totsów mamy najmniej, a jeszcze jakiś czas temu karty niebieskie w ogóle w drafcie się nie pojawiały. Już myślałem, że Karim Benzema na start. Niestety nie, ale naprawdę tu może być bardzo, bardzo ciężko o totsy. Choć oczywiście liczę na to, że się mylę. Jak na razie Real Madryt króluje w tym drafcie. I czy na prawej stronie mamy kogoś z Realu? Nie, ale jest za to Dembele. Wszyscy mocno zgrani tutaj z przodu, choć nieperfekcyjnie. No i w środku pomocy nie jest to Kevin De Bruyne Tots. Oczywiście karta fantastyczna, bierzemy go tutaj, ale cały czas czekamy na inny rodzaj kart niebieskich. I to jest naprawdę duży stres, że tutaj tego typu karty nie dostaniemy. Zobaczmy kolejnego środkowego pomocnika. La Liga Totsów oczywiście jeszcze nie ma. Jest za to N'Golo Kanté. I wydaje się, że on tu jest wyborem najlepszym. Zatem stawiamy na Francuza. No i zobaczmy, lewa obrona. Czy może tu jakiś totsik? João Cancelo jest, ale nie w wersji Tots. Luca Digne. I wybiorę dlatego Dina, no bo Cancelo ma Totsa, więc może jakimś cudem pokaże nam się on w niebieskiej wersji. Środkowi obrońcy. Ruben Dias ma kartę Tots, ale jej nie dostaliśmy. Ale dając sobie szansę, wezmę tutaj Thiago Silva. Kolejny środkowy obrońca. No i są Totsy. Jest oczywiście Ruben Dias Toty, ale my mamy tutaj Schlotterbecka. Właśnie tak, a jestem jak Anglicy wymieniają to nazwisko niektórzy albo Amerykanie. Tak czy siak, nie wezmę go mimo wszystko, bo biorę tutaj Jean-Claire'a Todibo, bo Francuz bardziej nam pasuje, ale ten niemiecki obrońca robi wrażenie. Mendy sprawia, że tego zgrania będzie naprawdę sporo i wydaje mi się, że dlatego wybiorę Mendiego. Zatem czekamy na kolejne rozdania. Tu prawa obrona jest Trent Alexander-Arnold, ale nam by się przydał tak naprawdę francuski prawy obrońca z Ligue 1. Takowego tutaj nie ma, jest Kyle Walker. Jest Upamecano i Upamecano trochę nam zgranie podnosi, więc Francuz wystąpi na nie swojej pozycji na razie. I weźmy sobie tu piłkarza Levante, bo on fantastycznie nam tutaj w tym środku pola podziała pod względem zgrania. Kolejne rozdanie to kolejne karty TOTS. Grimaldo, Toko Ekambi, Gradel czy Żradel. No i jest kolejny Totsik, Momo Salah. Zatem miło tego Salaha tutaj mieć, ale on będzie elementem ławki rezerwowych, bo dzięki temu mamy 99 zgrania. Odpowiedni menadżer sprawi, że kolejne zadanie uznamy za wykonane. Sean Dyche! Chyba obecnie bezrobotny? Jednak jego status w tym momencie jest nieważny, bo właśnie zaczepił się w tym drafcie, prowadząc w podstawowej jedenastce jedną kartę TOTS, ale za to tutaj mamy jeszcze dwie, z czego jedna naprawdę nie byle jaka. Zatem w kolejnej Fifie udało nam się złożyć draft z Totsem, co sprawia, że ułożyliśmy draft TOTS w każdej Fifie. I nie wiem jak wy, ja bawiłem się świetnie jak zwykle, przechodząc tę podróż i przypominając sobie te stare karty TOTS, ale nie tylko, no bo przecież po drodze wpadło nam wiele kart, których do tej pory byśmy też nie wybierali, no bo poszedłem w tym kierunku zgraniowym i uważam, że to było naprawdę dobre posunięcie. No i kurczę, nie ukrywam, że no chodzi mi po głowie, żeby znów zrobić pack opening w każdej Fifie. Dajcie znać, co myślicie, a za dziś bardzo wam dziękuję. Wow, no to naprawdę niesamowite trafienie na koniec odcinka. Kończymy z przytupem.